Coraz częściej zastanawiamy się, co, co wybrać do własnego domu. Jakie przesłony okienne? Czy rolety zewnętrzne? Czy może żaluzje fasadowe? A może, e, a może jest coś jeszcze? A może w ogóle nie musimy wybierać? Dzisiaj postaram się Wam odpowiedzieć na tych kilka pytań i dzięki temu mam nadzieję, że będziecie mieli dużo łatwiejsze zadanie w projektowaniu i, i budowaniu swojego domu. Zacznijmy może od rolet zewnętrznych, czyli tym produkcie, który jest, e, który jest najdłużej z nami na rynku. E, rolety zewnętrzne pokazuje, pokazujemy tutaj, na tym przykładzie. Ogólnie w tym domu, praktycznie na tej ścianie mamy wszędzie rolety zewnętrzne. Na tym oknie, na tych dwóch oknach i na tym. Roleta zewnętrzna to jest bardzo dobra przesłona okienna. Charakteryzuje się tym, że chroni nas przed trzema głównymi e, rzeczami, czyli chroni nas przed zimnem, przed hałasem i przed słońcem. I to jest główna ochrona. Dodatkowo roleta posiada pewne funkcje antywłamaniowe, dlatego że ona nie jest w pełni produktem antywłamaniowym, ale, ale przy zastosowaniu odpowiednich rzeczy, tak jak tutaj akurat w tej rolecie, czyli e, na przykład e, krańcówki elektroniczne plus e, wieszaki blokujące, tej rolety nie możemy podnieść do góry przy jej pełnym zamknięciu. Ale wróćmy do tych pierwszych trzech rzeczy, które, e, które, dzięki któremu ta roleta spełnia swoje funkcje i jest taka po prostu dobra. Ja uważam, że jest to produkt bardzo dobry i szczerze go polecam wszystkim zainteresowanym. Roleta zewnętrzna charakteryzuje się tym, że jest złożona z lameli, czyli pancerz, który jest schowany w puszce. Stricte ta puszka później docelowo, akurat w tym modelu, w modelu Integro, będzie cała schowana pod styropianem, dlatego że swobodnie możemy dołożyć do niej dwadzieścia centymetrów styropianu i ona będzie całkowicie schowana. Będziemy tylko widzieli, jak ten pancerz wychodzi jakby ze ściany. Ten pancerz, czyli pancerz złożony właśnie z lameli, a ta lamela jest wypełniona pianką poliuretanową, dzięki czemu ta roleta daje nam e, energooszczędność, czyli chroni nas przed zimnem, chroni nas przed hałasem, również dlatego, że to jest roleta aluminiowa, w środku ma tą piankę i w pewnym sensie wygłusza. Jeżeli mamy całkowicie roletę opuszczoną, to ta roleta też nas chroni przed hałasem, no i oczywiście przed słońcem, czyli jeżeli świeci nam mocno słońce, tutaj akurat jesteśmy w miejscu zacienionym, jeżeli świeci nam mocno słońce, możemy opuścić sobie tą roletę i ta roleta dodatkowo nas przed tym słońcem chroni. Właśnie to jest, to są jej te trzy, trzy główne funkcje, czyli światło, słońce i ciepło. Jeżeli chodzi o ciepło, to tak naprawdę mogę Wam powiedzieć sam na swoim przykładzie, bo ja mam rolety założone u siebie w mieszkaniu, gdzie to testowałem, jak po prostu, jak ta roleta, w jaki sposób nas chroni i ile ona nam daje jakby tej energii, ile energii możemy dzięki niej zyskać. Ja to testowałem u siebie, dlatego że mam rolety na, natynkowe w bloku, w mieszkaniu, a pomiędzy ścianą a roletą mam e, termometr. I jak była zima i było na dworze minus piętnaście stopni, ja miałem roletę całkowicie opuszczoną do dołu, Podchodząc do termometru, widziałem na termometrze minus dziesięć. Jak tylko momentalnie podniosłem roletę do góry przyciskiem elektroniczną, to, to ta temperatura się zmieniła na minus piętnaście, czyli na własną odpowiedzialność, na własnej skórze testowałem to i gwarantuję Wam, że pięć stopni Celsjusza jesteśmy w stanie jakby zyskać, yy, przynajmniej zimą, czy tam w zimniejszych dniach, yy, na tym, że yy, mając rolety. Ale pamiętajcie, roleta musi być całkowicie opuszczona, żeby jakby ta funkcja, yy, funkcja się spisywała. Także to jest, to jest właśnie roleta. Teraz mogę Wam jeszcze pokazać, jak ta roleta pracuje. Wejdę do środka, a tutaj będziemy właśnie nagrywać. To jest roleta wyposażona w silniki elektryczne na przycisk, którymi sterujemy, którymi sterujemy z, e, ze środka. Tutaj mamy przycisk i zobaczcie sobie. To są silniki elektryczne przeciwprzeciążeniowe, czyli jeżeli coś stanie nam na drodze, to nic, e, nic nie stanie. Czy jakaś doniczka, czy, e, czy roleta przymarznie, nie ma z tym żadnego problemu, ta roleta będzie, e, nie będzie uszkodzona, ona się zatrzyma i, i nic się z nią nie stanie. Zobaczcie sobie, jak ona sobie pięknie schodzi, bardzo powoli, elegancko, dociska się całkowicie, no i krańcówka elektroniczna wyłącza ją. Teraz pójdziemy sobie do góry. Pancerz jest mocny, stabilny, aluminiowy, odporny na warunki atmosferyczne, także jakby ten produkt jest naprawdę, naprawdę świetny. Też jeżeli chodzi o wybór przesłon okiennych, to można powiedzieć, że to jest jakby najtańszy produkt, dlatego jest też najczęściej wybierany. No jedynym minusem jest to, że nie możemy przez tą roletę kontrolować światła i, i ludzie, którzy używają rolet, często mówią, że jeśli świeci mocno słońce, to ta roleta przy zasłonięciu maksymalnym no, daje bardzo duże zaciemnienie w pomieszczeniu, co jest zdecydowanym minusem tego produktu. Więc tyle, jeżeli chodzi o rolety zewnętrzne. Teraz przejdźmy sobie do żaluzji fasadowych. W tym domu na oknie narożnym mamy żaluzje fasadowe. Żaluzje fasadowe zastosowane w tym domu to żaluzje producenta Selt, polskiego producenta, jednego z największych producentów, jeżeli chodzi o, o przesłony okienne i, i właśnie żaluzje. Jest to żaluzja, żaluzja typu Z dziewięćdziesiąt Box. Co to znaczy? Z, dlatego że lamel, czyli ta, ta sama żaluzja, jest e, wygięta w charakterystyczną literę Z. Box, dlatego że jest e, tak samo jak roleta zewnętrzna w skrzynce, którą można zatynkować. Dodatkowo jeszcze ta, żalu, ta żaluzja, ta kaseta tej żaluzji ma e, podbicie z, ze styroduru. Jest to ocieplenie, e, dzięki czemu eliminujemy mostek termiczny na połączeniu e, muru z, z metalem. E, w zwykłych roletach zewnętrznych, e, tak jak tutaj na przykład obok i tam u góry, stosujemy matę alutermo, czyli aerożel, dzięki któremu też eliminujemy ten mostek. Ale w żaluzjach nie musimy tej maty stosować, dlatego że, że producent wyposaża nas te, te żaluzje wyposaża w, w ten styrodur. Ale co dalej o tych żaluzjach? Ta żaluzja jest naprawdę bardzo piękna i czym one się charakteryzują? Głównie tym, że naprawdę no, świetnie wyglądają. Wygląd to jest moim zdaniem największa, największa zaleta tego, tego produktu. Pięknie wygląda, prezentuje się świetnie. Dodatkowo jeszcze możemy sobie zmieniać kąt padania światła. To też jest ważne. Pokażę Wam teraz na przykładzie pilota, dlatego że te, te żaluzje są wyposażone w silniki radiowe Somfy, które są sterowane pilotem. Zobaczcie sobie, możemy tą roletę podnosić do góry lub też na dół. Teraz ona idzie do góry. Też bardzo fajnie się zwija. One są na charakterystycznych sznurkach i linkach, taśmach. Także no, to jest jakby minusem tej całej konstrukcji, dlatego że ta konstrukcja jest w pewnym sensie nie, a, nie jest aż tak stabilna. E, dlaczego nie aż tak? Dlatego, że przy, przy takich małych żaluzjach, co prawda, e, przy, przy tych małych żaluzjach to, ta żalu, e, to z tymi żaluzjami nic nie będzie się działo. Raczej wiatr, wiatr ich nie uchroni, ale jeżeli będziemy mieli większe połacie, tak jak tam mieliśmy duże okno H S, cztery i pół metrowe i tam byśmy chcieli mieć żaluzję w całości, no to tam niestety producent nas, nam będzie kazał wyposażyć te żaluzje w czujniki wiatru, po to, żeby przy większych wiatrach ta żaluzja zwijała się do góry. To jest zdecydowanym minusem tego produktu, że po prostu no, nie możemy przewidzieć, że w każdych warunkach będziemy mogli ich używać. Dodatkowym, dodatkowym minusem jest to, że, że po prostu one nie mają żadnej funkcji antywłamaniowej, przez to, że one są, przez to, że one są właśnie na tych sznurkach, no co tak jak łatwo zobaczyć, można ewentualnie sobie to przeciąć i nawet się dostać do środka, także to jest kolejny minus. A, a z plusów, wracając do właśnie tej kontroli światła, no to możemy sobie specjalnym pilotem, czy też przyciskiem, możemy obracać sobie specjalnym takim kółkiem, dzięki któremu ta żaluzja się obraca. Zobaczcie sobie, jak to fajnie się obraca. Ta żaluzja nie, nie przez przypadek się nazywa Z dziewięćdziesiąt, dlatego że tą żaluzją możemy obracać do kąta dziewięćdziesięciu stopni. Jeszcze, jak łatwo sobie e, można zauważyć na tym, na tym przykładzie, e, te żaluzje są dosyć nowe, one się bardzo, bardzo szybko kurzą. Także to też jest minus, że one się kurzą, no i utrzymanie ich, ich, ich w czystości e, to jest często po prostu dłu, dłu, długa praca, dużo pracy, dlatego e, no, coś za coś. Czyli tak, podsumowując żaluzję fasadową. Świetnie wygląda, piękny widok, czyli główny plus. Drugi, nieoceniona kontrola nad światłem. Nie ma drugiego takiego produktu na rynku przesłon okiennych, dzięki któremu moglibyśmy tak kontrolować światło. Z minusów to to, że e, ta żaluzja nie ma żadnej funkcji antywłamaniowej, nie jest stabilna na silnych wiatrach, musi się chować. No i trzecim minusem jest to, że jest trudna w utrzymaniu czystości. Także no, dwa plusy, trzy minusy. Jest to, jest trend na to, dosyć duży, mm, przy nowoczesnych budynkach. Mi osobiście podoba się ten system, aczkolwiek nie uważam, żeby był najlepszy na rynku. E, co do ceny.
Roleta zewnętrzna ma, załóżmy, cenę standardową, no to żaluzja fasadowa będzie gdzieś z dwa, dwa i pół raza droższa od zwykłej rolety zewnętrznej. Czyli jeżeli mamy rolety na dom o wartości dziesięć tysięcy, no to byśmy musieli dać za żaluzję na taki dom dwadzieścia pięć tysięcy. Czyli mamy jakby podsumowanie teraz ee, i odpowiedź na pytanie, znaczy może nie odpowiedź jeszcze, ale e, mamy podsumowanie tego pytania, co wybrać, rolety czy żaluzje? Opowiedzieliśmy sobie o plusach i minusach każdej opcji. Teraz e, może tak. A co by było, gdyby, gdybyście nie musieli wybierać? Gdybyście mogli połączyć oba produkty w jedno? Czyli ja to nazywam produkt kompletny, czy też może zapotrzebowanie na, e, czyli odpowiedź na potrzeby rynku. Jest taki produkt na rynku, on pojawił się całkiem niedawno, przynajmniej w Polsce. Już coraz więcej się go sprzedaje, coraz więcej klientów montują, nawet całe domy, chociażby pojedyncze sztuki, tak jak tutaj w tym przypadku. Jest to roleta zewnętrzna z funkcją żaluzji firmy Bubendorff. Zobaczcie sobie, na tym oknie witrynowym mamy roletę, ale jeżeli chcemy sobie wpuścić trochę światła, naciskamy jeden przycisk i ta roleta zmienia się w żaluzję. Czyli tak naprawdę, tak jak powiedziałem wcześniej, odpowiedź na potrzeby rynku. No i teraz no, opowiem sobie o plusach i minusach tego rozwiązania. No najwię-, największym plusem jest to, że jest to połączenie dwóch systemów, czyli rolety czyli i żaluzji. Ma wszystkie funkcje rolety zewnętrznej, dlatego że jest to roleta w całości skonstruowana z aluminium, jest wypełniona pianką poliuretanową, czyli jest znowu ciepła, chroni nas przed hałasem, chroni nas przed słońcem, możemy obrócić sobie lamel, e, ma pewne funkcje antywłamiowe, bo ma też wbudowane wieszaki blokujące, plus do tego krańcówki elektroniczne. E, no właśnie jest tą żaluzją, czyli dodatkowo też ładnie wygląda. Nieocenionym jakby dodatkowym plusem tego rozwiązania jest to, że te rolety w standardzie zostają wyposażone w panele fotowoltaiczne. Zobaczcie sobie tutaj. Ta roleta została tutaj powieszona w czerwcu. Od wtedy ona cały czas działa, nie ma żadnego podłączenia do prądu. Działa zawsze. Ona działa na światło słoneczne, na światło dzienne nawet, nie na światło słoneczne. Nawet jeżeli byśmy mieli tutaj cień, ona by działała. To jest coś na zasadzie takich starych kalkulatorów, gdzie mieliśmy kalkulatory w biurach, które one są w biurze, a nigdy nie widziały światła słonecznego, a działają, a tam mają taki mały mini panel fotowoltaiczny. Właśnie o to chodzi. Z minusów, dużym minusem tego rozwiązania jest cena. Dlatego, że jak rolety zewnętrzne kupujemy za metr kwadratowy, na przykład załóżmy cena dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych za metr, żaluzja będzie kosztowała pięćset do pięćset pięćdziesiąt złotych za metr, to te rolety kupujemy na sztuki. Jedna roleta kosztuje około pięć tysięcy złotych. Na chwilę obecną cena będzie wypadała w granicach pięć tysięcy sto netto plus osiem procent V A T u, to jest cena już z montażem, czyli gdzieś około pięć i pół tysiąca brutto za jedną roletę.
I nie mówię e, z błędem, mówiąc, że kupujemy na sztuki, dlatego że te rolety kupuje się na sztuki. Głównie chodzi tu o patent, że nikt w Europie, nie wiem czy na świecie w ogóle ktoś ma ten produkt, on nie opatentował tego jeszcze. I firma Bubendorff ma taką politykę cenową. To jest właśnie jedyny minus. I niezależnie, czy ta roleta ma trzy metry na dwa, czy dwa na dwa, czy metr na metr, to zawsze będzie kosztowała te pięć tysięcy. Jedynym ograniczeniem jest ograniczenie wymiarowe, czyli maksymalny wymiar jednej rolety to jest trzy metry szerokie na dwa siedemdziesiąt wysokie. Ale żadna roleta zewnętrzna zwykła nie może tak czy tak być większa. Także jak mamy na przykład większe okna, to tak jak w tamtym przy-, przypadku tego e, okna przesuwnego, to i tak byśmy musieli zrobić dwie. No to wtedy niestety na to okno przesuwne już byśmy musieli wydać ponad dziesięć, prawie jedenaście tysięcy, żeby e, zrobić takie dwie rolety. Także to jest jedyny minus. Dodatkowym jeszcze takim małym minusem jest to, że jest ograniczenie e, kolorystyczne. Są cztery kolory główne: biały, kremowy, e, srebrno-szary i antracyt. Plus dodatkowo jest piętnaście kolorów obramowania. Mamy kombinację sześćdziesięciu kolorów, ale jak chcemy wybrać w całości roletę, to mamy tylko cztery kolory. Chociaż co prawda i tak e, większość teraz domów jest w antracycie, w szarościach, właśnie w jasnych, także tutaj jakby to jest taki naprawdę minimalny minus. To nie sprawia większego e, problemu dla, e, dla użytkowników, e, jeżeli chcą zakupić to. Także naprawdę no, to jest coś, nad czym warto e, zwrócić swoją uwagę, dlatego że, tak jak mówię, e, jest to produkt, który, który odpowiedzia, jest odpowiedzią na potrzeby rynku. I tak na przykładzie tego domu i odpowiadając na to pytanie początkowe, co wybrać? Rolety zewnętrzne czy żaluzje fasadowe? A może nie musimy wybierać? A może, e, a może można zrobić na przykład, jak na przykładzie tego domu, różne systemy. Ja jestem tego jakby zwolennikiem, rekomenduję takie rozwiązania, dlatego że uważam, że zobaczcie, jak sobie jak to wygląda. Żaluzja fasadowa w antracycie, roleta zewnętrzna w antracycie, ro, z funkcją żaluzji, roleta zwykła w antracycie, do tego okna w antracycie, te kolory są identyczne. Jest to jeden R A L, R A L siedemdziesiąt szesnaście, który naprawdę wygląda identycznie. Można to bardzo fajnie dobrać i naprawdę dzięki temu nie wydać aż tak dużo pieniędzy, a wybrać e, odpowiednie, odpowiednie rozwiązanie. Może teraz wejdziemy sobie do środka jeszcze, ja Wam e, opowiem trochę w środku o tych wszystkich, e, o tych wszystkich produktach, bo naprawdę bardzo ładnie to wygląda w środku. E, zobaczcie sobie, roleta zewnętrzna z funkcją żaluzji wpuszcza nam światło. E, tutaj mamy tylko jeden kąt padania światła. To też jest jeszcze jakby taki dodatkowy minus w porównaniu do żaluzji fasadowych. E, żaluzja, e, żaluzję możemy sobie operować. Także zaraz sobie tutaj trochę pooperujemy tą, tą drugą żaluzją. Zaraz Wam tutaj włączę. Zobaczcie sobie, jak możemy zmieniać kąt padania światła o dziewięćdziesiąt stopni. Możemy ją całkowicie zamknąć.
To jest maksymalne zamknięcie, no to jest, to jest pełne zaciemnienie. E, żaluzja Z dziewięćdziesiąt w porównaniu do modelu C daje nam pełne zaciemnienie. Model C nie daje nam tego. Możemy teraz ją, nam ją sobie troszeczkę podnieść. I, i teraz jak, jak dobrać? Ja na przykład uważam w ten sposób i tak w tym domu doradziłem, żeby w ten sposób zrobić, że najlepszym produktem jest e, roleta zewnętrzna z funkcją żaluzji. To jest bez dwóch zdań. Jeżeli mamy budżet nieograniczony, brałbym praktycznie w całym domu tylko te rolety, bo nie ma lepszego rozwiązania na rynku. Ale jeżeli już e, chcemy e, oszczędzić trochę pieniędzy, no to umówmy się tak, znaczy umówmy się. Proponuję klientom w ten sposób. Jeżeli mamy na przykład sypialnię, miejsca strefy te, tej nocnej, to tam niekoniecznie potrzebujemy żaluzje fa- fasadowe czy rolety zewnętrzne z funkcją żaluzji, dlatego że tam tylko śpimy, tam zazwyczaj tylko te rolety podnosimy i opuszczamy. Tam spokojnie nadadzą się zwykłe rolety zewnętrzne. I one są najtańsze, dodatkowo możemy je wyposażyć w silniki elektryczne, to nam ułatwi jakby ich obsługę. Także w tym, w tym wypadku na pewno, na pewno tak. Jeżeli chodzi o duże okna, to najbardziej się opłaca robić rolety zewnętrzne z funkcją żaluzji, dlatego że te rolety kupuje się na sztuki i nieważne, czy to jest trzy na dwa, trzy na dwa, czy metr na metr, to zawsze ta, ta roleta będzie kosztowała te pięć tysięcy. Tak, tutaj mamy witrynę. Ta witryna ma szerokość, już nie, dokładnie nie pamiętam, ale o ile się nie mylę, dwa pięćdziesiąt szerokości na dwa trzydzieści wysokości. No to zobaczcie, ta, ta roleta jest bardzo duża i ta roleta w porównaniu do tej wielkości nie wychodzi aż tak drogo, dlatego ona się tu bardzo opłaca. Dodatkowo jest to, jest to witryna przy stole jadalnym, także tutaj będziemy chcieli, żeby nam doświetlało słońce, ale też nie będziemy chcieli się całkowicie, całkowicie blokować od światła, tak jak w przypadku zwykłych rolet zewnętrznych. Tutaj na przykład, tutaj mamy zwykłą roletę zewnętrzną. Dlaczego? Dlatego, że często klienci właśnie się zastanawiają, a może na H S a, bo H S jest bardzo duży, zrobimy roletę zewnętrzną z funkcją żaluzji. To prawda, można tak zrobić, bo to jest oczywiście najlepsze rozwiązanie, ale często tarasy są e, przysłonięte pergolami, zabudowami i tak będzie w tym przypadku. W późniejszym etapie, etapie przyjdzie tu pergola tarasowa, dlatego stwierdziliśmy wspólnie z inwestorami, że nie trzeba tutaj mieć rolety zewnętrznej z funkcją żaluzji, tylko wystarczy nam zwykła roleta zewnętrzna, dlatego że my tą roletę zewnętrzną będziemy używali tylko i wyłącznie do e, podnoszenia i opuszczenia na noc i dzień, przed chronieniem przed, raczej przed e, e, czynnikami zewnętrznymi, typu ewentualnie niechciani e, goście. Czyli ta, e, ta roleta tutaj w zupełności nam wystarcza, ale tak jak mówiłem wcześniej, bardzo też się opłaca tutaj zrobić e, w takim przypadku roletę z funkcją żaluzji, bo ona nie wyjdzie nas aż tak drogo.
Jeżeli chodzi o kuchnię, to też celowo tam jest dobrana e, żaluzja fasadowa, bo często kuchnia, tak jak ja to nazywam, jest to miejsce kobiety. No coraz, coraz częściej to też się zmienia i, i mężczyźni też e, bywają w kuchniach, ale kuchnia jest jakby domeną kobiety i kobieta często będąc w kuchni, kuchnia też jest często e, w miejscu, w którym tak jak tutaj mamy na przykład mm, blisko ulicy, blisko wejścia e, i, i widzimy, jak ktoś wchodzi z zewnątrz, czyli blisko drzwi wejściowych. Ja będę, będąc tutaj w kuchni, e, robiąc sobie coś przy kuchni, e, czy tam przygotowując posiłek, chcę często widzieć, co się dzieje na zewnątrz, ale niekoniecznie chciałbym, żeby mnie widzieli. I teraz mając czy żaluzję fasadową, czy e, roletę z funkcją żaluzji, mogę bez problemu jakby e, uzyskać ten efekt, czyli po prostu nie widać mnie z zewnątrz, a, a wewnątrz po prostu widać e, wszystko, co jest na zewnątrz i, i to nam dają te dwa systemy, ale w przypadku okien kuchennych często te okna są mniejsze. I teraz zobaczcie sobie, ta żaluzja fasadowa to są dwie żaluzje fasadowe, czyli, yy, czyli po prostu jakbyśmy chcieli tutaj roletę zewnętrzną z funkcją żaluzji, to byśmy musieli zapłacić za te, za te dwa okna około jedenastu tysięcy, a w przypadku tego rozwiązania możemy bez problemu sobie się zmieścić, nie wiem, nie pamiętam ile to dokładnie kosztowały te żaluzje, ale około tam chyba czterech tysięcy e, za te dwie żaluzje, czyli tak naprawdę mamy ponad sześćdziesiąt procent taniej, a mamy podobny efekt. Przez to, że ta żaluzja jest mniejsza, przez to, że ta żaluzja jest mniejsza, to też ona nie jest narażona tak na wiatr, także nie musimy stosować czujników wiatru. Późniejsze ewentualne jakby utrzymanie ich w czystości też nie jest problemem, bo taką małą żaluzję łatwo nam przejechać sobie raz na jakiś czas e, przedmiotem do czyszczenia. Nie wiem, co to musiało być, chyba jakaś taka specjalna szczotka do kurzu, ale to na pewno dużo łatwiej zrobić niż na przykład jakbyśmy mieli na tym dużym oknie H S cztery i pół metrowym takie, e, taką żaluzję, taką żaluzję fasadową, to tam naprawdę to czyszczenie by było uciążliwe, a w przypadku tego małego okna nie. Także myślę, że to daje nam jakby tutaj bardzo rozsądne rozwiązanie. Dodatkowo jeszcze w przypadku właśnie żaluzji i rolety zewnętrznej nie musimy martwić się o przesłony wewnętrzne, czyli nie musimy już stosować żadnych żaluzji drewnianych do wewnątrz, roletek, ewentualnych zasłon. Te produkty już są same w sobie bardzo ładne po prostu. One dają nam efekt jakby tego wykończenia wnętrza, także pod tym względem też, też jesteśmy tutaj bezpieczni i dodatkowo oszczędzamy pieniądze, czyli na przykład stosując zwykłe rolety zewnętrzne, tak jak w tym przypadku, no niestety ta, to okno jest gołe. Tutaj prawdopodobnie inwestorzy będą musieli coś zrobić. Nie wiem, co tutaj będzie wybrane. Czy tu będą jakieś roletki, czy żaluzje bambusowe, czy zasłony. Ale z tego co wiem, zasłony czy, yy, czy żaluzje bambusowe na takie duże okno będą kosztowały też pewnie kilka tysięcy, pewnie trzy cztery tysiące. A w przypadku tych już oszczędzamy. I teraz znowu rodzi się pytanie, czy znowu nie przyjść, wyjść w przód i nie pomyśleć o tym, żeby w tych większych yy, pomieszczeniach albo chociażby w całej strefie dziennej na dole nie zrobić rolety zewnętrznej z funkcją żaluzji, czy też żaluzji fasadowych, bo dzięki temu oszczędzimy na tych późniejszych wydatkach w, we, we wnętrze, w wystrój wnętrza. Także pod tym względem to jest jeszcze kwestia zastanowienia się, ale stricte kończąc tutaj nasze, nasze podstawowe pytanie, co wybrać, czy rolety, czy żaluzje, to ja jestem zdecydowanym zwolennikiem rolet, ale nie uważam, żebyśmy musieli wybierać. Uważam, że można mądrze połączyć te wszystkie produkty w jednym domu.